Dziennik Bydgoski, Dziennik Bydgoski! Kupujcie, ludzie, najnowsze wiadomości! Dokładna relacja z wydarzeń, które odmieniły miasto Bydgoszcz! Od teraz jesteśmy w Polsce! Nowa nastała epoka!
No rzeczywiście, choć już długo nasz Dziennik Bydgoski redaguję, to dziś mam odczucie nowe. Oto trzymamy w rękach wydanie wiekopomne. Historię w rękach mamy.
Absolutnie. Nie co dzień miasto z rąk do rąk przechodzi, nie co dzień granice światowe się zmieniają, a traktat wersalski też podpisały mocarstwa specjalnie na zakończenie Wielkiej Wojny.
A moc tych ustaleń okazała się tak wielka, że wsparła bydgoskie marzenia. Wsparło je również Powstanie Wielkopolskie. I oto dziś jesteśmy w Polsce. Na pierwszej stronie naszej gazety wielki, wielki biały orzeł.
Ale zanim ów orzeł był na naszej gazecie, no to długo jeszcze byliśmy pod Prusakiem. Ach, dłużej czekaliśmy niż reszta kraju na wyzwolenie. Powstanie choć huraganem szło przez okoliczne miejsca, to zatrzymało się przy granicy miasta. Do nas dotarło nasze wojsko dopiero 20 stycznia 1920 roku. Jakby na widzialne potwierdzenie zdarzeń dzień wcześniej, kiedy to uroczyście podpisano akt oddania miasta Bydgoszczy generalnemu komisarzowi rządu polskiego. Byłam przy tym. I wciąż jakbym słyszała głos głównych stron historycznego spotkania. Oto co burmistrz niemiecki Hugo Wolf powiedział przy złożeniu swojego podpisu.
Herr Rechtsanwalt, meine Herren. Panie mecenasie, moi panowie. Po nastąpionej ratyfikacji traktatu wersalskiego i wykonaniu ustaw tegoż traktatu przechodzi miasto Bydgoszcz pod panowanie rządu polskiego. Jako teraźniejszy naczelnik administracji i korporacji miejskich podejmuję się nałożonemu mi obowiązkowi, panu, jako przez rząd polski mianowanemu, generalnemu komisarzowi miastu Bydgoszcz zdać. W imieniu ludności niemieckiej oświadczam zarazem, że niemieccy obywatele Bydgoszczy lojalnie się do nowych warunków zastosują, że wiernie swe obowiązki jako nowi obywatele państwa polskiego spełniać i swoją współpracą dalszy rozwój i pomyślność miasta popierać będą. Wobec tego wyrażam moje usilne przekonanie i nadzieję, że niemieccy mieszkańcy Bydgoszczy doznawać będą i ze strony polskich władz im słusznie należącej opieki i uznania, jeżeli obowiązki swe obywatelskie wypełniać będą. I że z powodu dawniejszych ich przynależności do niemieckiej ojczyzny żadna krzywda im się nie stanie, bądź to w kwestiach politycznych lub ekonomicznych.
Hugo Wolf, sędzia, prawnik, nie byle kto, doświadczony sędzia i z Frankfurtu nad Menem, i z innych miejscowości, i długoletni prezydent miasta Bydgoszczy, prawnik. Prawnik przekazuje władzę prawnikowi. Słusznie pan to podniósł, albowiem Jan Maciaszek był znakomitym prawnikiem, adwokatem, doświadczonym politykiem, bo był bardzo zaangażowany w powstaniu wielkopolskim, właściwie w pierwszej fazie tegoż powstania, o czym się mniej wie, Jan Maciaszek jest w samej czołówce polityków poznańskich, którzy w tym powstaniu uczestniczą i od strony prawno-administracyjnej prowadzą działalność. Przejmuje. To jest ten moment symboliczny na poduszce, klucz.
Panowie, przekonani możecie być o tem, że rząd polski wszelkimi siłami starać się będzie nie tylko o podtrzymanie dobrobytu, handlu i przemysłu, jako i kulturalnego rozwoju naszego pięknego grodu, ale że dołoży wszelkich starań, aby go jak najbardziej rozwinąć.
Dobro pracowitego obywatelstwa naszego grodu rządowi polskiemu bardzo leży na sercu. Wyrazu lojalności, któreśmy, panie burmistrzu, co dopiero z ust pańskich usłyszeli, dają najlepszą rękojmię, że rządowi polskiemu wykonanie obowiązków przyjętych w traktacie pokojowym bardzo będzie ułatwione. Polska nie ma najmniejszego powodu nie zastosowywać względem swych nowych obywateli zasady tolerancji, które do najpiękniejszych zalet naszych dawnych dziejów należą, o czym przede wszystkim założenie naszego miasta świadczy. Oby się miasto i jego mieszkańcy pod nowymi rządami zawsze czuły jak najszczęśliwiej. Oby miasto nasze doszło do największego rozkwitu. Tak nam dopomóż Bóg.
19 stycznia wydarzył się cud urzędowy, a dzień później cud ulicy. Oto powitaliśmy na rynku wojsko polskie. Każda szkoła, parafia, stowarzyszenie szykowały się na doniosły moment. Wyciągano sztandary i znaki. Bardzo rezolutnie zareagowali kupcy.
Z rubryki ogłoszeń. Ratyfikacja nastąpiła. Wkrótce można się spodziewać naszych zuchów. Niech każdy więc jak najprędzej zaopatrzy się w odznaki narodowe. Polecam takowe i to orzełki na czapki i w krawatki już od 50 fenigów począwszy. Jubiler Henryk Kaszubowski, ulica Fryderykowska, 29. Spokój. Tylko spokój należało zachować, aby ten historyczny dzień pozostał radosnym świętem. Bydgoszcz dała przykład, że z wyrokami historii można pogodzić się bez walki. Chociaż czekano w napięciu. Na dworcu kolejowym straż trzymała warta parytetyczna, polska i niemiecka. Ale czuło się, że polskiej siły już nikt nie może tutaj powstrzymać.
Ten czas wydał mi się bardzo, ale to bardzo ciekawy z punktu widzenia mojego jako pisarza, dlatego że wtedy Bydgoszcz po prawie 150 latach niewoli przechodziła z rąk niemieckich w ręce polskie. Wbrew pozorom nie odbyło się to spokojnie, zupełnie spokojnie. Miasto było w dużym napięciu, panowało bardzo duże napięcie na ulicach, co miało wyraz w różnego rodzaju incydentach, z udziałem czasami broni palnej, czasami niepalnej, ale w każdym razie było nerwowo.
Niemiec Simon Schendel zamówił u nas taki komunikat. Niniejszym przestrzegam każdego o rozszerzaniu pogłosek, jakobym ja pożyczył piłę do zrzynania drągów do dekoracji miasta na przyjęcie wojsk polskich. Oświadczam, że ani ja, ani żaden z mego personelu coś podobnego uczynił. Każdego, kto rozszerzać będzie tę zmyśloną bajkę, ścigać będę sądownie.
Ta data nie jest powszechnikiem kulturowym dla młodych ludzi, którzy ubiegają się o złote odznaki młodego przyjaciela Bydgoszczy, mimo że mamy i tablicę na płycie Starego Rynku, mamy ulicę. Dlatego też wszelkie działania, które zmierzają do tego, by na trwałe ta data utkwiła w świadomości przede wszystkim młodych bydgoszczan, są godne pochwały.